I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Mamy taką jesień, u nas już normalnie tak zaczyna padać i obawiam się, że jak dzisiaj się zacznie, to już będzie tak cały czas. No ale cóż, takie uroki czasami jesieni. Ja już dzisiaj w swetrze jesiennym, tak mi fajnie, cieplutko. <clears throat> Przepraszam, coś mnie złapało. No i co kochani, dzisiaj, jak po tytule wskazuje, będzie kolejne denko. Zobaczcie, popularna torba z mróweczki. Wiecie co, tyle mi się produktów nazbierało, że aż jestem sama w szoku. No ale cóż, wszystko na bieżąco idzie, więc mi się uskładały produkty, te opakowania znaczy. No i zaczynamy. I lecimy może najpierw od, tutaj mam taka limitowana edycja Febreze, odświeżacz powietrza i tu bardzo fajny był, jest jeszcze coś? O, fajny, fajny, bardzo fajne. Ja lubię te odświeżacze, ponieważ one właśnie tutaj jest wodą, bazą jest woda, więc bardzo fajnie, o widzicie, jak one leciutko rozpylają. Nie wiem, czy coś będzie widać, chyba nie. Ale ja bardzo lubię te odświeżacze. Ktoś mi kiedyś pisał pod filmem, że te odświeżacze są niezdrowe. No wszystko jest niezdrowe. <clears throat> Tak jak patrząc w ogóle co nas otacza, no to wszystko jest, kochani, niezdrowe. Nawet produkty, które jest napisane, że one są, teraz wrócę tak do tematu jedzenia, niby są ekologiczne, ale nie wierzę w to, po prostu nie wierzę. Ja po prostu produkty, które mieliśmy kiedyś dobre w dawnych czasach, w latach 80., 90., to były produkty od naszych babć, mleko, śmietana, sery białe, to były produkty takie, wiecie, ze swojej roboty po prostu, a nie tak jak tutaj niby, no ekologiczne, ale czym to jest pasione, te zwierzęta i gdzie, no to do tego nie dojdziemy. No i dobra, to lecimy z tym. Pierwszy jest odświeżacz powietrza, lubię go, lubię je bardzo i zawsze kupuję. Następną rzeczą jest Schwarzkopf Taft. Bardzo fajny lakier do włosów. Tu mamy, że właśnie była piąteczka numerek. Myślałam, że będzie mocny, ale nie był mocny, bardzo fajny. W ogóle zauważyłam, że teraz już mi się kończą lakier do włosów, a ja tak zawsze staram się to, co używam na bieżąco, właśnie kupować i zapomniałam po prostu dokupić sobie lakieru, a ja do pracy to muszę mieć włosy, powiem Wam, ulizane, bo mnie zaraz wszystko denerwuje, jak mi gdzieś coś wystaje. Dobra, lecę dalej. Następnym produktem mam, no tak, kolagen. Wiecie co, polecam Wam.
Polecam Wam mega serdecznie z Yango ten kolagen, włosy, skóra i paznokcie. Powiem Wam, że tak, poprawiły mi się paznokcie, są mega mocne. W końcu raz zapuściłam, ale miałam takie długie, bo ja zawsze mam takie króciutkie, o widzicie? I miałam długie, ale mi się niestety jeden złamał w pracy i wszystkie poobcinałam obcinaczką. Bardzo fajny kolagen, wydajny, pół litra, bardzo fajnie działa na cerę i przede wszystkim, kochane, ja Wam już wspominałam 1000 razy, mi mega wychodziły włosy. <clears throat> No i powiem Wam, że teraz nic się z nimi, nic się z nimi, spoko Aneta. Nie, powiem Wam, że jak mi wyjdą z 4 włosy, to jest po prostu szczyt, jak to się mówi, bo ja mam ogólnie dużo włosów, ale mam takie włosy, że ja mam cienkie włosy, ale jest ich dużo. Ale jak zobaczyłam, ile mi wychodzi, ja nigdy nie byłam taką osobą, żeby mi wychodziło dużo włosów, a po prostu, no nie wiem, wszystkie ingerencje, to wszystko, co przeszłam po prostu parę miesięcy temu, to po prostu myślę, że to było od tego. No dobra, ale polecam Wam serdecznie jeszcze raz, zerknijcie sobie. Możecie sobie wpisać tą nazwę i znaleźć ten kolagen, 15 ml dozujecie tutaj w ten dozownik. Ja popijam szklanką wody i jest mega fajny. Już mam drugie opakowanie w lodówce, ja przechowuję, więc polecam Wam serdecznie. Później lecimy szybciutko, bo mam dużo tych produktów. I tak, szampon Culibra. Wiem, że te szamponiki są z aloesem, arganem i Keratina Vegetable. Powiem Wam, że to jest bardzo fajny szampon restrukturyzujący. On, co tutaj jeszcze jest napisane, bardzo fajnie oczyszcza. To jest też do wypadających włosów. Naprawia włókno włosów i wzmacnia włosy. Włosy pełniejsze, blasku i łatwiejsze w rozczesywaniu. Bardzo fajny produkt. To jest 100 ml. Ja go miałam z pudełeczka Be Beauty. Kupię sobie te szampony, jak pojadę do Polski. One są chyba pełnowymiarowe w naturze. 300 ml, takie duże opakowanie zielone. Więc polecam Wam serdecznie takie do oczyszczania, do wzmocnienia włosów. Bardzo fajny produkt. No i tak jak mówiłam, że 98% naturalnych <clears throat> składników, więc polecam Wam serdecznie. Tutaj mam BioOil, olejek zużyty do ciała. No fajny olejek. Ja powiem Wam, że tak różnicy. Dla mnie powiem Wam, że używam przeróżne olejki, a ten jest chyba bez... No taki zapach, nie wiem, niewyczuwalny. BioOil. Ja to dostałam właśnie 125 ml. Olejek jak olejek pod prysznic. Do nawilżania skóry też polecam. Błyszczyk z firmy NAM. Ogólnie NAM to jest Szafa graficzna i te produkty z tej firmy nam produkuje Wibo. I tutaj mam błyszczyk, bardzo fajny. Ja w ogóle bardzo lubię, zobaczcie, jakie one ma fajną konsystencję. Ja lubię bardzo, nie mam tutaj numerku, ale polecam Wam serdecznie wszystkie błyszczyki z tej firmy nam, bo one są bardzo fajne, bardzo fajnie nawilżają, nie kleją ust. No one są świetne, ja sobie właśnie zakupiłam 3 chyba mam jeszcze te znam i jestem bardzo z nich zadowolona i są w bardzo dobrej cenie, kochane, więc zerknijcie w Rossmannie. Mam nadzieję, że mi się... Nie, nic nie wyleje, ale zapach rozwalający. Mamy tutaj takie masło pod prysznic i to jest Soap and Glory. Świetny produkt. Ile on miał pojemności? 250 ml. A zapach po prostu do zjedzenia, jak taka śmietana, czy jak, no po prostu nie wiem, jak to powiedzieć, ale to jest po prostu, widzicie, tutaj mamy, jak ktoś lubi takie produkty słodkie, o tak Wam pokażę, jak ktoś lubi produkty słodkie, takie w postaci takiego kremu pod prysznic, to Wam serdecznie polecam ten Soap and Glory, są świetne produkty. Następnym produktem jest Sanex, mój ulubiony, tak jak mówiłam Wam kiedyś, lubię te dezodoranty. Słyszałam, że są po prostu niezdrowe, ponieważ zawierają to aluminium nieszczęsne, no ale cóż, no jest fajny, dobrze chroni i bardzo go lubię. Ja Wam wspominałam, że te produkty są wykonywane, produkcja w Świdnicy w Polsce. Mam je często i polecam Wam, bo są bardzo fajne i bardzo dobrze chronią, a ja mam taką pracę, że jestem cały czas w ruchu i powiem Wam, że nic ode mnie nie czuć. Następnym produktem jest żel pod prysznic, pianka do golenia, taka malutka z Gillette Satin Care i to jest z aloesem, 75 ml. Pianka jak pianka, fajny produkt. Tyle na temat. Płyn micelarny znowu mi cały poszedł, 700 ml z Garniera, ale ja już Wam milion razy o nim mówiłam, że ja go uwielbiam. Później mamy, powiem Wam, ale ładny też zapach z Garniera, tak? Garnier. Mamy tutaj 3 w jednym. Jest to taka, była to taka maseczka do włosów, ale ja Wam powiem, że ja to stosuję, ja w ogóle wszystkie moje produkty do włosów, te odżywki stosuję jako, bo ja mam włosy takie wysokoporowate i one mi się mega puszą, więc ja używam tą metodą OMO, czyli odżywka, mycie, odżywka. I powiem Wam, że mega mi się sprawdza. Ja już Wam kiedyś wspominałam bardzo dawno, że stosuję właśnie tą taką metodę do mycia włosów i mega mi się sprawdza, więc dziewczyny, zależy jaki macie rodzaj włosów. I to była właśnie odżywka z czym to było? Aha.
Mleko kokosowe i makadamia olejek. Więc bardzo fajny produkt, również polecam. Bardzo fajne dawało nawilżenie. Apis był to egzotyczny olejek witalizujący do ciała z pompeczką. Zapach przepiękny, taki tropikalny, egzotyczny. I tutaj mamy napisane, że zawiera olej migdałowy, kokosowy i słonecznikowy. Bardzo fajny produkt po kąpieli, bardzo fajne wygładzenie i również Wam ten produkt polecam. Aromaterapii i tutaj mamy taki mgiełkę niby do ciała, ale ja Wam mówiłam, że ja z Avonu używam Wenda z rumiankiem, to używam do pościeli, a to było do ciała, ale ja do ciała tej akurat nie używam i użyłam ją po prostu do pościeli. Też bardzo fajny produkt. Następnym produktem była Mustela. Tutaj mam opakowanko, ja Wam wyjmę, ponieważ ja je zużyłam. I powiem Wam, że tutaj to był produkt bezzapachowy, to było takie serum wygładzające na rozstępy, pojemność 45 ml i to było z pudełeczka Be Beauty. Ja powiem Wam, no nie wiem kochane, ale ja to używałam na partię, na biodra, na pośladki i na piersi. Powiem Wam, że no tak sobie. Nie, tu jest napisane, że ogólnie nakładaj delikatnie na świeżo powstałe rozstępy rano i wieczorem przez 8 tygodni. No ja raczej świeżo powstałych rozstępów nie mam, ale powiem Wam, że produkt no taki sobie. Nie wiem, nie byłam z niego zachwycona, taki ani nie wygładzał za bardzo, no nie wiem. Taki produkt Mustela A 45 ml i to było takie serum właśnie na rozstępy. Następnym produktem mamy, co tutaj jest, hydrolat oczarowy. No to tak, mamy tutaj opakowanko i tutaj już mam resztkę na dwa psiknięcia, więc wzięłam go ze sobą, żeby Wam pokazać, bo to też już jest do denka, cera wrażliwa. Ja uwielbiam każdego rodzaju hydrolaty, mgiełki do twarzy, takie odświeżające, bardzo fajnie mi się to stosuje. Twarz jest taka fajna, nawet podczas dnia, jak jesteście takie przybite i zmęczone, to możecie sobie odświeżyć tą buzię i to jest mega fajne. A po drugie też jest fajne do nawilżania przed nakładaniem na przykład serum czy kremu przed makijażem. I tutaj mamy: woda oczarowa posiada lekkie działanie przeciwzapalne, dzięki czemu łagodzi podrażnienia i koi skórę. Działa odświeżająco i tonizująco. Dokładnie. Bardzo fajny produkt. Jak jeszcze uda mi się kupić, to na pewno zakupię. Był to hydrolat oczarowy Mohani Aqua Botanica. Następnym produktem mamy już, mam tutaj kremik. Jest to kremik, już Wam mówię.
Był to kremik z witaminką C i było tutaj napisane, że jest to rozświetlający krem na dzień z SPF 20. Tak się prezentuje opakowanie. Jest to produkt wegański, bardzo fajny, przepiękny zapach, taki owocowy, uwielbiam. Widzicie, tutaj już jest prawie denko, też Wam pokazuję, bo Wam serdecznie go polecam. Ja go cały czas teraz stosuję, twarz się nie świeci, nie zapycha cery. No i co Wam jeszcze chcę powiedzieć, że to jest w ogóle produkt z Olbepica Siberica, a tak, Olbepica Siberica. Naturalny produkt, wegański i bardzo Wam serdecznie polecam. Ja go dostałam właśnie od Asi, prawie idealnej, pozdrawiam serdecznie. No i właśnie świetny był ten kremik. Ja już mam, tak jak mówiłam, już będę miała zaraz deneczko, ale jest świetne i fajne opakowanie plastikowe, bardzo fajny produkt. Bielenda Bakuchiol. Jezus Maria, dziewczyny, Bakuchiol, ja to przeczytałam, że Bakuchiol to jest inaczej bioretinol. Mam tutaj to serum, zobaczcie, już jest po prostu końcowa, teraz mi się tak, ja je używam przed każdym nałożeniem kremu, właśnie tego, przed nałożeniem tego kremiku. Codziennie go stosuję. Jest to mega świetny produkt. Ja jak będę teraz w Polsce, to sobie na pewno kupię. I jest to w ogóle wygładzający produkt. Bardzo ładnie cera się po nim zachowuje. Nie zapycha. Dziewczyny, to jest najważniejsze. I tutaj jest napisane linia naturalnych kosmetyków przeciwzmarszczkowych do cery dojrzałej, bazująca na absolutnym odkryciu kosmetycznym ostatnich lat bakuchiolu, składniku roślinnego, który podobnie jak retinol zapewnia głęboką odbudowę i rewitalizację skóry. Bardzo Wam serdecznie polecam. Widziałam też szafę, widziałam też produkty właśnie z tego w Rossmannie i na pewno się skuszę, bo już przetestowałam i jest świetny ten produkt. Perfumy moje ulubione, tak na co dzień i do pracy, Avon For Away, uwielbiam, to było pojemność 100 ml, bardzo się opłaca te duże seteczki kupować. A zapach mnie rozwala, taki pudrowo-słodziutki. No ja uwielbiam, dziewczyny. Kolejnymi perfumkami były perfumy Avon Eve True. Powiem Wam, że 100 ml zapach taki, no nie utrzymuje się już tak jak te For Away. Więc też zużyłam duże opakowanie z Avonu. Mamy tutaj perfumki z Tous.
Z takim misiem, bardzo fajne opakowanko. Zapach bardzo ładny, fajny, słodziutki, taki delikatny. I właśnie to było właśnie opakowanie 15 ml, to był prezent z Be Beauty właśnie dla osób, które subskrybują pudełeczka. Znowu to było takie mydełko frezja i pomegranate. To było mydełko do rąk, bardzo fajne, bardzo ładny zapach. Piękny i powiem Wam, że bardzo fajnie, bardzo wydajny przede wszystkim produkt. Tak się prezentuje mydełko do rąk. Kolejnym produktem mamy tutaj z Lovely i to jest, kochane, to był taki rozświetlacz. Ja Wam kiedyś opowiadałam, będąc jeszcze w Polsce, o widzicie, tak wyglądał ten rozświetlacz. Pudełko, nie wiem, on kosztuje chyba 20 ponad złoty, ale tak, pudełko się rozwala, nic fajnego. Bardzo słabe opakowanie jest przede wszystkim, ale jako rozświetlacz to był bardzo ładny, bardzo ładnie rozświetlał właśnie policzki tutaj, czy na nosie. Ja lubię w ogóle rozświetlenie, więc Wam polecam, ale jeżeli chodzi o opakowanie, to jest straszne i to było z Lovely właśnie taki rozświetlacz do buzi. Kolejnym produktem z Only Bio Ritualia. Tak się prezentuje opakowanie. Ja Wam już tutaj wyjmę. To było z Be Beauty. To było z tego pudełeczka. Pełnowymiarowy produkt. Bardzo fajny. 98% naturalnych składników i to był balansujący tonik do twarzy. Tak się prezentowało z pompeczką w szklanym opakowaniu 150 ml i powiem Wam, że bardzo fajny produkt. Ja nie wiedziałam, że to właśnie Only Bio Ritualia mają takie świetne produkty. I powiem Wam, że tak, konsystencja myślałam, że będzie taka, była mega wodnista, jak to taki ala tonik, ale to było takie delikatne jakby, taki jakby żel, ale w postaci takiej jakby wodnisty, bardzo fajna konsystencja, bardzo uspokajał twarz, takie zero żadnego podrażnienia, zaczerwienienia, nic. I co tutaj mamy, dziewczyny, jeszcze napisane? Balansujący tonik do twarzy to łagodna esencja na bazie hydrolatów z białej herbaty. Coś fajnego, róży o właściwościach uspokajających. To tak jak Wam mówiłam, jak się buzię tym umyło, to po prostu się człowiek czuł jak w niebie. Przygotowująca ją do kolejnych etapów pielęgnacji. To lekka, wzmacniająca cerę kompozycja pozostawiająca skórę nawilżoną i pełną blasku. Dokładnie, świetny produkt. Ja jak będę miała coś jeszcze do Przez testowania z Only Bio Ritual ja to na pewno kupię, bo świetny produkt, bardzo fajny. I przede wszystkim polski, prawda? Tak, oczywiście. Światło się zmieniło, bo się pogoda poprawiła, słonko wyszło, a jak zaczęłam nagrywać, mówić do Was, to deszcz padał. No wiecie co, przepięknie się zrobiło, ale lecimy dalej. Tutaj już mam ostatnie prawie produkty i mam tak, z Ritualsa takie małe opakowanie, to było żel pod prysznic 30 ml, Ritual of Karma. Malutki żel. Ja Wam powiem, że w ogóle te kosmetyki z Ritualsa to są świetne. One są wszystkie na bazie olejków naturalnych. Ja bardzo lubię. Tu jest Holy Lotus, organiczna biała herbatka. Bardzo fajny zapach taki, wiecie, przenosicie się w takie kraje arabskie. Ja uwielbiam te kosmetyki z Ritualsa. Mamy dwa tusze. Jeden mój ulubiony Eveline Cosmetics. Jak to jest, kochane moje? Zobaczycie, jak to wygląda. O, tak się prezentuje. Ze szczoteczką silikonową, bardzo lubię. Kolejne opakowanie zużyte. I tak, mam tutaj tusz do rzęs Max Factor 2000 kalorii. Powiem Wam, duże siet. Dlaczego? Dlatego jest napisane Dramatic Volume. Szybko wysycha, nie wiem, co się dzieje z tymi produktami. Taka szczoteczka zwykła i wiecie co, namówiła mnie mama, jak byłyśmy razem w Hebe, tak, bo była promocja i w ogóle zawsze jak rozmawiałam z mamą, to ona bardzo chwaliła te kosmetyki z Max Factora, a one się bardzo popsuły, bardzo, nie wiem dlaczego, może nie wszystkie, ale tusze się bardzo popsuły, bo mama była zawsze mega zadowolona z tego tusza, on szybko wysycha i w ogóle trzeba, w ogóle się źle nakłada ten tusz na rzęsy, nie polecam w ogóle. Później mam zużyty z Oriflame'a bez zapach lilac, sorry, lilac, lilac, czyli to jest bez fioletowy, bardzo ładny, bardzo ładny zapach. Jak żywy bez pachnie. Kremik do rąk i tutaj była pojemność 30 ml. Zużyty cały, bardzo fajny produkt z Oriflame'a, to chyba dostałam tak od mojej siostry, dziękuję. I właśnie fajny taki do torebki. Kolejną rzeczą mamy, co my mamy tutaj? Glow Mood Cleanser. I co to jest? Już Wam mówię. Aha, to był taki z Pixi produkt, ile tu? 15 ml. To był bardzo fajny produkt do mycia buzi.
Zapach teraz nie jest wyczuwalny, ale on był trochę taki jakby miętowy, coś takiego, bardzo fajny, bardzo taki matujący, też bardzo fajny właśnie. To był taki ala jakby żel do mycia buzi, bardzo fajny produkt, bo to była właśnie próbeczka 15 ml. I co, wszystko już? A, i jeszcze. Ale muszę skoczyć po to, bo nie przyniosłam z łazienki. No już jestem, kochane, i mamy tutaj z Pharmaceris opakowanie. I mamy tutaj krem z 10% kwasem migdałowym na noc, drugi stopień złuszczenia. Ja tak jak Wam mówiłam, złuszczam sobie właśnie twarz różnymi peelingami enzymatycznymi, czy to w płynie, czy to w kremie takim. Lubię też właśnie takie kwasy, które właśnie złuszczają. I tutaj mamy 10% kwas i mamy proteiny ze słodkich migdałów. I tutaj jest napisane, że to jest do skóry, wysoka tolerancja jest skuteczność. I już Wam mówię, nie wiem jaki tutaj jest, chyba do skóry wrażliwej, coś mi się wydaje. A nie, jest napisane trądzik. No nie wiem, ale powiem Wam, że już mam prawie końcóweczkę tego produktu, jeszcze na parę aplikacji, pojemność 50 ml. No i fajny jest to właśnie, polecam Wam, jeżeli chcecie coś zacząć, jakąś przygodę ze złuszczaniem, to jest fajny produkt na noc, pamiętajcie, na noc dziewczyny. I 10% kwas migdałowy, więc polecam Wam fajnie do złuszczania martwego naskórka. No i co, kochane, to by było wszystko? No wszystko. I co, już będę musiała się z Wami żegnać. No jak szkoda, szkoda. Ale tak, tyle zużyłam tych produktów. Polecam Wam serdecznie te kosmetyki. Polecam Wam bardzo, żebyście się zaopatrzyły w ten kolagen. To jest bardzo fajna sprawa, na długo starcza, a zobaczycie efekty już tak po 2 tygodniach to na pewno zobaczycie i dajcie mi znać, jeżeli kupicie sobie ten kolagen. Będzie mi mega miło, jak kupicie go sobie z mojego polecenia, bo ja Wam polecam serdecznie. Wszystkie produkty, które właśnie testuję, to testuję na sobie. Coś jak mi działa bardzo dobrze, to ja się z Wami zawsze wszystkim dzielę. No i co? Będę powoli kończyć. Bardzo miło było z Wami. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Dajcie znać, czy miałyście jakiś produkt z tych tutaj wymienionych, czy się skusicie na ten kolagen, bo on kosztuje 80 ponad złote, ale pół litra i naprawdę jest dobra inwestycja, bo Wam starczy na długo, a nie będziecie musiały z żadnych innych suplementów stosować, w sensie jakichś tabletek, bo tu macie w płynie i w ogóle chcę Wam powiedzieć, że on zawiera, on ma, zobaczcie, jaki bogaty skład, bardzo O, nie wiem, czy coś tam zobaczyłyście, bo to jest bardzo malutkie, ale ma witaminkę, jeszcze Wam szybko powiem, A, C, D3, E, B1, B2, B3, B6, B9, B12, B7, B5, cynk, miedź, cholina, MSM, hydrolizat kolagenu, zielona herbata, kwas hialuronowy, aloes, proszkowane pestki winogron, skrzyp polny, krzem, koenzym Q10. No to zobaczcie, świetny skład naprawdę. A jeżeli jeszcze chodzi o hydrolizat kolagenu 1000 mg i powiem Wam, że ogólnie tutaj te jednostki są mega duże, na przykład witamina B7 5000. Świetny jest skład, bardzo fajny, powiem Wam. No i tak jak mówiłam, polecam Wam, już nie będę tutaj gadać i się powtarzać. Dziękuję, że byłyście ze mną. Zapraszam do subskrypcji, bo to jest mega motywujące i dziękuję za nowe osoby, bo właśnie przybyły do mnie. Jest mi mega miło, jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Trzymajcie się. Przesyłam moc buziaków i do następnego. Pa!